Fryzurka jest Ciao Bambino, czy jak to się tam mówi. Witajcie w bardzo słonecznej Portugalii. Tak naprawdę jest to pierwszy dzień, który generalnie jest słonecznie. Wszystkie pozostałe, no to, no to był deszcz w porywach do dużego wiatru. No i troszeczkę śniegu też było w górach, nie? Słuchajcie, chciałbym zrobić taką serię, a przynajmniej rozpocząć taką serię, w której będziemy sobie mówić o różnego rodzaju krajach, o różnego rodzaju miejscach ciekawych, które warte są zobaczenia. Uważam, że jest to kanał łowców niewygód. W związku z tym jest to kanał ludzi, którzy nie tylko jeżdżą terenowo, nie tylko się interesują motocyklami, ale również podróżami, wyprawami małymi, dalekimi, krótkimi również. No i y, mam dzisiaj taką koncepcję. Y, moim pomysłem na spędzanie y, zimy jest raz w roku wyjechać sobie właśnie na zimowe wakacje. Niektórzy jeżdżą na narty, ja bardziej lubię sobie jeździć właśnie gdzieś tam w ciepłe kraje i tam na przykład wynajmuję motocykl. To sprawia na przykład, że mogę po pierwsze pojeździć czasami innymi sprzętami niż jeżdżę dotychczas, a druga kwestia jest taka, że przez te parę dni jest to fajna forma relaksu i odskoczni od deszczu, zimna i tego wszystkiego, co nas w Polsce zazwyczaj czeka w styczniu czy w lutym. Moja koncepcja jest właśnie taka. Przyje-, przylecieć, wynająć na pięć siedem dni, objechać wszy-, wszystkie najfajniejsze miejsca. Niestety nie zawsze i nie wszystkie miejsca są, yy, otwarte, takie atrakcje turystyczne typowo, ale z drugiej strony mamy plus taki, że ludzi jest dużo, dużo mniej niż gdybyśmy przyjechali latem czy też na wiosnę. W wielu miejscach tak po prostu jest. I teraz tak, na tapecie dzisiaj, albo na, na, ostatnio mi ktoś zwrócił uwagę, że to na tapet się bierze, no w związku z tym e, bierzmy na tapet ym, Portugalię. Objechałem około tysiąc pięćset kilometrów, może pod dwa tysiące już w tej chwili, praktycznie całą objechałem. To jest szósty dzień naszej wycieczki. Jeżdżę, jak widzicie, G S M tysiąc dwieście pięćdziesiąt i e, nagranie z testu, powiedzmy takiego trochę długodystansowego jak dla mnie. E, tego G S A również Wam przygotuję. Natomiast dzisiaj chciałem omówić troszeczkę Portugalię. Portugalia była takim krajem, jednym z tych krajów, krain, do których zawsze miałem daleko i jednym z ostatnich, których nie odwiedziłem. Więc jestem tutaj po raz pierwszy. Em, Co mnie zaskoczyło, a co było dosyć yy, negatywne, powiedzmy, spróbuję Wam przybliżyć. Zacznijmy od samego początku. Dlaczego Portugalia yy, zimą? No dlatego, że z założenia to powinno być o wiele cieplej niż u nas. Niestety, powiem szczerze, yy, wydaje mi się, że akurat miesiące zimowe nie są najlepszym momentem na przyjazd do Portugalii, dlatego że ta pogoda jest bardzo mocno zmienna. Portugalia jest dosyć specyficzna, ponieważ mam wrażenie, patrząc po roślinności, która mnie otacza i porównując do innych krajów, w których byłem, krajów południa, mam wrażenie, że tutaj tych deszczy jest o wiele więcej niż in, gdziekolwiek indziej. Dodatkowo mamy dosyć duże wiatru, wiatry związane z bliskością oceanu. I ogólnie ten klimat jest taki troszeczkę, jak to się mówi, nie wiem, morski czy oceaniczny, tu przynajmniej tutaj w tej części bliżej wody. On jest troszkę zróżnicowany, ponieważ na przykład na południu mamy dosyć ostre słońce i tam nawet latem spokojnie można, nawet zimą, przepraszam, można mieć te piętnaście osiemnaście stopni bez problemu. Natomiast na północy, ten, a im bliżej jeszcze gór, te temperatury mocno spadają i uwierzcie mi, że te temperatury, które doświadczyliśmy, to było nawet do minus jeden gdzieś tam w górach, a poniżej, poniżej partii gór było pięć stopni. Taka różnica. piętnaście osiemnaście na dole, pięć stopni potrafiło być na północy Portugalii. Jestem tutaj w lutym, więc ta zmienność pogodowa jest taka sobie. Wydaje mi się, że dużo lepszym pomysłem jest przyjechać tutaj w marcu czy też w kwietniu. Na tą chwilę śmiało tak mogę powiedzieć. Kolejna kwestia, kwestia samej Portugalii. Czy jest tutaj sens w ogóle jechać? Powiem szczerze, że nie do końca wiedziałem, czego się spodziewać, ponieważ celowo i specjalnie nie czytałem żadnych przewodników, nie czytałem żadnych jakichś tam opracowań, zaproszeń, nie oglądałem żadnych filmów, w których był ten temat poruszany Portugalii, ponieważ chciałem samemu doświadczyć i samemu troszeczkę sobie nakreślić wycieczkę i sprawdzić, czy to, co ja sądziłem o Portugalii, się pokrywa, czy też nie. I powiem Wam tak. Pokrywa się prawie że w stu procentach, ponieważ spodziewałem się, że Portugalia jako właśnie taka, jako państwo kolonialne yy, będzie miało dużo tego charakteru kolonialnego. I jeżdżąc po Portugalii cały czas odnajdujemy ślady. Czasami mam poczucie, jakbym podróżował albo znajdował się w serialu Niewolnica Izaura czy w Kamiennym Kręgu. Jeżeli pamiętacie tam te seriale, chociaż nie wszyscy pewnie pamiętają. To są takie seriale brazylijskie typowo, gdzie te wielkie hawiry na przykład, wielkie kasy, tak, bo oni te domy nazywają kasa, znajdują się na każdym kroku, gdzie mamy betonowe słupy, beton, nie betonowe, kamienne słupy, kamienne mury otaczające wielką posiadłość z wielką kutą bramą, w środku fontanna, duży dziedziniec, wjazd, wielki dom. Wszystko to taki smak ma kolonialny. Tego jest tutaj naprawdę dużo.
Nie powiem, że na każdym kroku, bo tam w mniejszych miejscowościach powiedzmy tego typu domów nie ma, ale ogólnie no czuć, czuć ten taki klimat kolonialny. Architektura naprawdę zaskakuje i jest mnóstwo tego typu takich ładnych budynków parków, e, jakichś domów, e, budynków użyteczności publicznej. E, przepiękne są kościoły, bazyliki. Macie, kto, kto, kto chce, może odwiedzić na przykład Fatimę, e, gdzie mamy wielką bazylikę Maryi. Mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy. Bardzo piękne są również góry. E, góry, słuchajcie, są takie, jakby to powiedzieć, w wielu miejscach one są skaliste, ale nie w ten sposób, kiedy widzimy ostre skały, tylko te góry są takie trochę jak u nas góry stołowe, czyli mamy takie wielkie, wyrastające z ziemi głazy. Te głazy czasami potrafią przypominać całą górę. Widziałem taką, taki głaz, powiedzmy, który miał, nie wiem, z kilometr średnicy. Tak przynajmniej wyglądał. Wyglądał po prostu jak wielka góra, która wychodzi gdzieś tam z ziemi. Super, mega to wyglądało. Dużo takich okrąglaków, otoczaków, wielkich głazów gdzieś tam w górach było widać. Naprawdę góry są prześliczne. Prześliczne, słuchajcie, też jest morze, albo powiedzmy nawet ocean, bo tutaj morza nie ma. Więc te wszystkie plaże, klify, bardzo ładnie to robi robotę. Oczywiście, jeżeli nie ma pogody, no to jest średnio przyjemnie, bo są wielkie fale i, i powiedzmy mocno dmucha. Natomiast kiedy pogoda jest, no tak jak w tej chwili, no to naprawdę robi się super fajnie. Yy, Jedźmy dalej. Co jeszcze może interesować motocyklistę? Drogi. Drogi w stosunku do innych krajów południa są chyba najlepsze, po jakich jeździłem. To znaczy cała infrastruktura jest bardzo dobra. Oczywiście nie powiem, że nie zdarzają się drogi, gdzie tam są troszkę z dziurami, z jakimiś tam dziwnymi remontami i tak dalej. To oczywiście bez pro-, tak znajduje się. Natomiast ogólnie cała infrastruktura jest mnóstwo autostrad, mnóstwo dróg szybkiego ruchu i naprawdę te drogi kleją, nie są zasyfione, nie są zaśmiecone, można składać się w zakręty bezproblemowo i mnóstwo, mnóstwo frajdy można jeździć, może, może, może się dziać z jazdy drogami, nie? Asfaltowymi. Z jednym, z jedną taką uwagą, autostrady w większości są płatne i żeby zapłacić za te autostrady, taki, taka informacja, musicie mieć taki jakiś specjalny, nie wiem, bryloczek czy coś takiego, który wam jakby nabija, bo to wszystko jest na, na czujkę. On piknie, nabija was, kiedy przejeżdżacie. Gość z, z wypożyczalni sugerował, żeby go gdzieś tam przypinać sobie na ręku. My ogólnie z, z autostrad nie korzystamy, więc jeździmy bocznymi drogami, więc to raczej nam nie było potrzebne. Natomiast uczulam, ponieważ wiele, wiele dojazdów do wszystkich większości miejscowości jest autostradowych, tych autostrad jest naprawdę bardzo dużo. Jeżeli chcecie korzystać z autostrad, musicie mieć tam jakiś bryloczek, bo te wszystkie autostrady są, nie ma bramek, tylko po prostu są na, na, No tam na Wi-Fi, czy na sieć, czy na coś tam skonstruowane, że to wszystko radiowo jest nabijane. I musicie coś takiego mieć. Jeżeli wypożyczacie sprzęt, prawdopodobnie taki bloczek dostaniecie. On będzie nabijał na wypożyczalni, a potem dostaniecie z wypożyczalni rachunek dodatkowy, zostaniecie dodatkowo obciążeni tym, co żeście nabili na autostradach, więc tym nie musicie się martwić. Natomiast jeżeli przyjedziecie własnym pojazdem, no to tutaj troszeczkę macie problem. Musicie zorientować się, w jaki sposób kupić takie coś lub w jaki sposób się poruszać po autostradach właśnie płacąc radiowo. Nie wiem, jak to dalej tam wygląda. Temat dróg dalej. Jak wygląda off-road, czy też jazda po bezdrożach w Portugalii? Powiem Wam w ten sposób. Tak trochę średnio. To znaczy da się tutaj jeździć bezdrożami. Tych bezdroży jest całkiem, całkiem, znaczy, znaczy nie jest źle, o tak. Nie ma szaleństwa, ale natomiast nie jest źle. Dużo jest w części wschodniej, tam gdzie mamy góry, tam gdzie mamy część taką mniej zaludnioną. Tutaj wiadomo, im bardziej będziecie się przytulać do oceanu, tym bardziej będziecie mieli bardziej zaludnione wioski, miasteczka, obszary, gdzie to wszystko będzie trudniejsze, jeżeli chodzi o kwestię stricte jazdy offroadem. Natomiast da się tym jeździć, trzeba mieć tylko pod uwagę, trzeba brać pod uwagę jedną rzecz. Bardzo dużo jest terenów prywatnych i one są oznaczone różnego rodzaju takimi palikami, jakimiś tam znaczkami, że teren prywatny albo zakazy wjazdu. Te znaczki potrafią być okrągłe bądź kwadratowe, one potrafią być nawet takie wycięte jakby z jakiegoś kartonu. Trzeba na to zwracać uwagę, no po to, żeby nie narobić sobie jakiegoś tam kłopotu i komuś nie jeździ po posesjach, domach czy, czy jakichś tam polach, nie? Ale ogólnie da się, da się znaleźć tematy offroadowe, natomiast trzeba mieć świadomość tego, że to nie jest kraj, który jest jakby otwarty bardzo mocno na, na offroad i tutaj wszystko można, nie? Jedźmy dalej. Kwestia, y, która może interesować kierowców motocyklistów, to są również ceny. Ceny benzyny to jest około euro siedemdziesiąt, euro sześćdziesiąt pięć, znalazłem najtaniej za litr, tam do euro osiemdziesiąt mniej więcej. Ceny jedzenia porównywalne do polskich cen. Nawet czasami owoce, warzywa, miałem wrażenie, że są tańsze. Mięsa wcale nie są drogie, na przykład we Włoszech są dużo droższe. Ceny w jakichś knajpach, restauracjach, no wychodzi podobnie jak do polskich, albo taniej. Dla przykładu Portugalia tak naprawdę jest dosyć dużą krainą steka i, i owoców morza. W zależności od tego, gdzie się znajdujecie, będzie albo tego więcej jednego, albo drugiego. Takie przynajmniej były moje odczucia. I na przykład stek, e, dobrej jakości stek tutaj mm, w Portugalii kosztuje mniej niż w Polsce. Spokojnie e, kupujemy go za, w dobrej restauracji za piętnaście, siedemnaście, osiemnaście euro, e, gdzie w Polsce to jest sto i więcej złotych, bez problemu możemy doświadczyć takich cen. Owoce morza również są tańsze niż w Polsce.
Oczywiście oprócz tego, słuchajcie, Portugalia też stoi standardem, czyli pizzą, hamburgerami, jakimiś tam innymi rzeczami, frytkami i tak dalej, i tak dalej. No więc tego doświadczycie bezproblemowo cały czas. Noclegi. Noclegi, yy, jest tutaj duża baza noclegowa wynikająca z, z, z turystyki, która się odbywa na Portugalię, yy, więc tym, tym jakoś specjalnie nie musicie się martwić. Ceny oczywiście są bardzo zróżnicowane, jest dużo też hosteli, yy, gdzie ceny zaczynają się już tam od pięćdziesięciu złotych powiedzmy za osobę do, no tam w górę wiadomo, może być różnie, natomiast no powiedzmy do stu pięćdziesięciu bez problemu znajdziecie sto, sto pięćdziesiąt złotych, to bez problemu znajdziecie na przykład pojedynczy pokój dla pojedynczej osoby. No to mówię o tych oczywiście najtańszych cenach. Natomiast jeżeli jedziecie większą grupą, to my żeśmy się zazwyczaj mieścili w stu złotych na osobę koszt noclegu przy piątce nas, tak? Czyli to były jakieś tam dwa lub trzy pokoje w podziale na osoby, tak mniej więcej wychodziło około stu złotych, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, a czasami osiemdziesiąt. Tak to mniej więcej wychodziło, jeżeli chodzi o koszta stricte noclegów. Koszta wynajmu motocykla. Nie chcę przekręcić dokładnie, bo chłopaki brali fajne nowe motocykle, ja również zresztą, z wypożyczalni Europcar, Europcar, o to się tak dokładnie nazywa. I tam płaciliśmy około sześćdziesięciu kilku albo siedemdziesięciu euro za najnowszą Afrikę Twin. Na przykład I G S był troszeczkę droższy, nie pamiętam, chyba około siedemdziesięciu kilku czy osiemdziesięciu euro za dobę. Dla wielu z Was, znaczy, znaczy wiele osób powie, że to jest to drogo, ale uwierzcie mi, że porównując do innych cen gdzieś tam w Europie, to nie jest wcale jakoś tam specjalnie drogo, bo, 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 bo byłem w różnych krajach i jeżeli mówimy o nowych motocyklach i na tym poziomie motocykli, czyli poziom Afryki, poziom G S A, to to jest taki już wysoka półka, jeżeli chodzi o, o wynajem, no to one zazwyczaj są dużo, dużo droższe. Można było gdzieś tam znaleźć troszeczkę tańsze opcje, na przykład C B pięćset X i tak dalej, no to to były koszta rzędu tam chyba pięćdziesięciu euro za dobę. Wiele osób z Was powie, no ale samochód można wynająć za trzydzieści, te tam, czy, czy, czy za dwadzieścia, nawet, nawet taniej. Ja ostatnio wynajmowałem na, chyba na jeździe na Sardynii za sześćdziesiąt złotych za dobę auto. No i taka jest niestety prawda, ale tego nie przeskoczymy, ponieważ y, koszta wynajmu motocykli po prostu są dużo droższe niż samochodu. I ja wiem, że to się nie kalkuluje, yy, no bo można mieć samochód, można się jeszcze zrzucić na, na, na cztery osoby i można jeździć dużo taniej. No taka jest niestety prawda. No ale no tak już jest z tymi motocyklami. Jeżeli chcecie po prostu polatać motocyklami i je wynająć, no to tyle trzeba będzie zapłacić. Jeżeli porównacie sobie koszta transportu takiego motocykla do Portugalii, swojego motocykla, no to wyjdzie Was podobnie albo dużo drożej.
Bo oprócz tego, że zapłacicie za transport, to jeszcze trzeba będzie doliczyć własne opony, własne zużycie, nie wiem, olej, łańcuch, tego typu jakieś tam historie, amortyzację, bla, bla, bla i tak dalej, i tak dalej. Więc całościowa taka wycieczka na, na siedem dni do takiej Portugalii, jeżeli nie szalejemy z restauracjami, z tego typu rzeczami, spokojnie jest w stanie zamknąć się w tych trzech i pół tysiącach złotych. No jak ktoś poszaleje, to pewnie ze cztery, a jak ktoś bardzo mocno zaciśnie pasa, to pewnie nawet w trzech jest się w stanie zmieścić. Koszta biletu, żeby tutaj dolecieć, to jest koszt między trzysta a pięćset złotych, w zależności jak uda Wam się znaleźć i skąd połączenie lotnicze. Tak to wygląda całościowo. A teraz technicznie to, to żeśmy sobie mówili. A teraz po co tu tak właściwie przy, przylecieć? Po pierwsze, fantastyczni ludzie. Naprawdę powiem szczerze, ludzie mnie bardzo mocno zaskoczyli. Ci ludzie są po pierwsze bardzo mili, po drugie komunikatywni, choć z językiem angielskim bywa średnio. Tym niemniej coś większość osób rozumie, a przynajmniej tych młodych osób rozumie, są w stanie coś tam Wam pomóc, odpowiedzieć i tak dalej. Nie ma z tym większego problemu. W miejscowościach turystycznych, w hotelach i tak dalej oczywiście bezproblemowo. Natomiast samo podejście ludzi jest takie bardzo pomocne. Oni na każdym kroku jakby chcą Wam coś ułatwić albo pomóc. Do tego stopnia to jest zauważalne, że nawet na ulicach, kiedy jadę motocyklem, ludzie po prostu zjeżdżają mi na bok, ustępują, przepuszczają gdzieś tam. Oni w ogóle są tacy dosyć fajnie wycofani, mogę, można powiedzieć, bo oni są tacy jakby troszeczkę skromni i, i trochę są przeciwieństwem Polaków w wielu kwestiach i tacy ugładzeni mocno. To, to powiedziałem, ustępują, pozwalają wam wjechać, przepuszczają gdzieś tam, uśmiechają się, kiedy na przykład bardzo są pomocni. Na przykład mieliśmy taką sytuację, ja przynajmniej miałem taką sytuację, że poszedłem wieczorem do sklepu, już była późna godzina, jeden z hotelu, jeden, jedyny sklep, jaki był najbliższy czynny, to, to był taki sklepik, w którym prawie nic nie było. Wybrałem coś tam do jedzenia, coś tam do picia i no i chcę płacić kartą. Człowiek mówi, że niestety on nie ma terminala, czy tam terminal nie działa. No ja mówię, no to dobra, okej, no to tam muszę zrezygnować. A on mówi, on mi pokazuje, że nie, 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 żebym zabrał ten towar i jutro przyniosę i zapłacę pieniądze. To był człowiek, który mnie pierwszy raz na oczy widział. Ani nie wiedział, gdzie mieszkam, ani nie wiedział, skąd ja tutaj się wziąłem. Yy, I tam nie, oczywiście nie, nie, nie była jakaś wielka kwota, tam wchodziło chyba z pięć euro. Yy, I mówi, nie ma, nie ma problemu, przyniesiesz pieniądze jutro i, i tyle. No więc ja poszedłem do bankomatu, zapłaciłem, wróciłem się, zapłaciłem, żeby nie zapomnieć i żeby tam się z rana nie mieć żadnego problemu. No ale to też pokazuje, jak to niejako mają podejście do człowieka. <laughs> Druga sytuacja, którą mieliśmy, to również pokazuje ich podejście do, do nas. Była wtedy, kiedy podjechaliśmy dużą, znaczy grupą nas jest piątka, podjechaliśmy do, Tam, gdzie koridy się odbywają, te walki z bykami, jakaś tam arena była, chcieliśmy ją zobaczyć w środku. No i nikogo tam nie było, zupełnie podjechaliśmy na parking i patrzymy, że jakiś taki konserwator wychodzi, zamyka drzwi od tego, tej bramy, więc podchodzimy do niego, pokazujemy, że chcielibyśmy wejść do środka. On w ogóle nie mówi po angielsku w żaden sposób, natomiast pokazał nam, że chcielibyśmy, tak się przejął bardzo, chcieliśmy wejść, a on nagle coś zaczyna kombinować, kręcić i tak dalej. Okazało się, że nie ma klucza do tego. Nie wiem, czy te klucze zaczasnął w środku, czy jakoś inaczej, czy ktoś mu otworzył. Nie mam pojęcia, jak to się stało, natomiast człowiek szybko pobiegł <laughs> gdzieś tam do miasta. Mniej więcej po pięciu minutach kazał nam poczekać, mniej więcej po pięciu minutach taszczy, słuchajcie, ze sobą taki wielki śmietnik, taki kubeł tysiąclitrowy, czy tam jakoś tak jest mniej więcej, takiej wielkości kubeł są na kółkach taszczy. Podjeżdża tym koło kółkiem, tym, tym śmietnikiem pod ogrodzenie tej, tej całej koridy, wspina się po murze, gdzieś tam przeskakuje, prawie spadł z tego, tam zawis, spadł później i tak dalej. Przeskakuje przez płot, włazi tam do, na tą arenę, od tyłu otwiera nam drzwi i mówi, zaprasza, żebyśmy weszli i żebyśmy zobaczyli sobie, jak to wszystko wygląda, nie? Więc, więc turbo się poświęcił, no było nam niezmiernie miło, e, że, że mu się chciało i, i tak dalej. No, no super to wyglądało. Obejrzeliśmy sobie oczywiście wszystko na miejscu, podziękowaliśmy i pojechaliśmy sobie dalej. Także naprawdę ci ludzie są mega uprzejmi, e, oni są wręcz tacy, że jakby oni bezkonfliktowi. Naprawdę. E, to widać również, jak, jak poruszają się samochodami, jak jeżdżą, oni wszyscy są tacy, tacy grzeczni. Nie łamią przepisów, nie jeżdżą szybko, ustępują z każdej strony, przepuszczają. No naprawdę, naprawdę chapeau bas, byliśmy pod dużym wrażeniem, jak to się odbywa. W samym kraju, słuchajcie, nie ma za dużo fotoradarów. Te fotoradary gdzieś tam się znajdują, są zawsze oznakowane i znajdują się na, przy drogach takich szybkiego ruchu bardziej. Nie widać tu jakoś specjalnie policji. Policja gdzieś tam jest, ale to bardziej służba porządkowa, nie ma tam typowych stójkowych z fotoradarami, z fotoradarami pilnujących, gdzieś tam sprawdzających i tak dalej. Ogólnie można po tym kraju poruszać się bardzo, bardzo sprawnie. Natomiast problemem jest to, co jest w, du- w dużo, w dużej ilości krajów południa. To znaczy, jeżeli przestajemy jeździć autostradami i pakujemy się przez takie drogi poboczne, to one bardzo często prowadzą przez miasteczka, gdzie jest jedno miasteczko za drugim połączone. I tam jest duży ruch, droga wąska i bardzo trudno się tam wyprzedza. Bardzo często jest tam linia ciągła, więc to bardzo mocno spowalnia nam ruch. No my jeździliśmy gdzieś tam sobie zwiedzając, więc żeśmy mocno się na to nie napinali. Co, słuchajcie, tu jeszcze jest fajnego? Tu są bardzo fajne miasteczka. Yy, oprócz tego, żeby fajnie zobaczyć południe, bo tam wybrzeże, klify, yy, ocean i tak dalej, fajnie jest zobaczyć góry. Yy, są mega fajne miasta, takie jak Porto czy Lizbona. Oprócz tego są, jest wiele innych mniejszych miasteczek. Yy, I te miasteczka mają fantastyczny klimat. Ja zrobiłem sobie mapę moją podróżniczą z mapy sklepów z puszkami z rybami. To taka ciekawostka. Jak byliśmy w Faro, trafiliśmy do sklepu, który ma... To, była, to był dziwny marketing jak dla mnie, no dosyć niespotykana sytuacja. Słuchajcie, firma, która produkowała sardynki w puszkach od czterdziestego drugiego roku bodajże, wymyśliła sobie sposób na sprzedawanie tych swoich puszek o wiele drożej niż ma to miejsce normalnie, no bo normalnie firma, która produkuje puszki z sardynkami, po prostu wpakuje je do marketów i, i tyle. I tam sobie sprzedają, nie? A ta firma wymyśliła, że zrobi ładne, kolorowe puszki na różne rocznice, na, z jakimiś tam dodatkami, oprócz tego tam jest, nie wiem, z dziesięć czy z dwadzieścia rodzajów tych sardynek w różnych opcjach. Ale oprócz tego te puszki są kolorowe. Łącznie z tym, że wymyślili sobie na przykład, że zrobią puszki yy, z datami, yy, na przykład od tysiąc tam chyba dziewięćset sześćdziesiątego któregoś roku do, yy, tysiąc, tam do dwa tysiące dwudziestego trzeciego i mamy całą ścianę puszek z datami po prostu. Yy, No i to, to było bardzo ciekawe. Ja pytam się, o co chodzi z tymi datami, tak? Tak naprawdę na każdej puszce jest napisane data tysiąc dziewięćset, nie wiem, osiemdziesiąty piąty. On mówi, to jest data, która może oznaczać to, co chcesz, żeby oznaczała. Czyli możesz komuś kupić po prostu puszkę z datą jego urodzin w prezencie. No i takich puszek było, tu były z datami, tam były z czymś innym, to tam były ściany po prostu puszek. Tak jak w bibliotece, słuchajcie, są ściany książek, to tam po prostu były ściany puszek. No i to było tyle ciekawe, że to naprawdę ten biznes im się kręcił od tam chyba dwa tysiące szesnastego roku. I oni otworzyli te swoje sklepy w... A jeszcze tylko dopowiem, że ideą tego było, że te puszki kosztowały siedem do dziesięciu euro, a gdzie normalna puszka sardy-, sardynek gdzieś tam w markecie kosztuje, nie wiem, euro. Tak? I oni te sklepy swoje z puszkami otworzyli, mają chyba z dziesięć sklepów w Portugalii i mają jeszcze tam w Nowym Jorku. No i oni otwierali, słuchajcie, tylko w takich mega fajnych turystycznych miejscowościach, gdzie przyjeżdżają ludzie, bo to i w najlepszych punktach. Bo ludzie po prostu te puszki tam kupowali, na jakichś deptatach, deptakach czy i, i w fajnych miejscach. No ja po prostu wziąłem sobie od nich mapkę i w ramach tej mapki poruszałem się po tych miejscowościach yy, i naprawdę za każdym razem trafiałem w fantastyczne miejsca, gdzie albo było jakiś mega ciekawy jakiś deptak, sklepiki, jakieś tam różne, jakieś kanały, albo zabytki, super jakieś tam drogi, miejsca. No naprawdę świetnie, świetnie to wyglądało. No i taka, taki rodzaj turystyki mi się sprawdzi najbardziej. Przy okazji potestowałem też G S A. Mam swoje zdanie, o którym Wam oczywiście opowiem. W moim odczuciu Portugalia jest mega fajnym krajem do odwiedzenia. Oczywiście uważam, że akurat pora zimowa odradzam, bo, bo nie wygląda to zbyt dobrze, bo wiało, bo padało i tak dalej.
Uważam, że w porze zimowej są fajniejsze miejsca. Na przykład super nam się sprawdził Cypr, super nam się sprawdził pogodowo, super nam się sprawdziła Majorka, super nam się sprawdziła Sardynia. Myślę, że Sycylia też by była super na zimę. Myślę, Grecja, myślę, że podobnie by było. Natomiast akurat tutaj, jeżeli chodzi o Portugalię, to chyba, chyba nie do końca ta zima jest tutaj fajna. Ten klimat troszeczkę jest taki bardzo zróżnicowany i potrafi padać, za chwilę słońce, za chwilę znowu chmury i tak dalej, i tak dalej. Ale zachęcam Was do przyjazdu do, do, do Portugalii, ponieważ jest to jeden z tych krajów, który według mnie jest jeden z najfajniejszych w Europie, jeżeli chodzi o te wszystkie kraje południa. Naprawdę ma mnóstwo rzeczy do zaoferowania. Super kultura, fantastyczni ludzie, mega widoki, mega fajne miejsca, bardzo dobre miejscowości, dobre jedzenie, super drogi. Można się wyjeździć, można odpocząć, można się zrelaksować i można naprawdę doświadczyć mnóstwa fajnych rzeczy. Także zachęcam Was do Portugalii. Przylecicie tutaj na dowód, zapłacicie euro i tyle. Także kraj numer jeden, Portugalia, zaliczony. Zapraszam Was i będę Was informował o jeszcze innych krajach, co w nich było ciekawego, a co nie. Pozdrowienia i trzymajcie się, cześć. Jeszcze tylko taka jedna rzecz, myśl mi przyszła, o której chciałem wam powiedzieć. Mam wrażenie troszeczkę, być może mylne, że ci ludzie, dlaczego są tacy grzeczni, tacy ugładzeni, jakby trochę chcieli przeprosić za swój kolonializm <laughs> na świecie. Takie oczywiście, no, moje, moje, moje wrażenie. Nie? Pozdrowienia, trzymajcie się serdecznie i cześć.